Ukraińskie słowo serdecznie witaj w ukraińskim słowie. Nasza program realizuje się za dzięki dotacji ministra wotoryśnych spraw i administracji Republiki Polska w ramach projektu Sojuszu Ukraińców Piliaşa. Przy mikrofonie Ludmila Labowicz. Dzisiaj w programie zapraszamy na зустріcz z steru Tichoniuk z Bilska, śpiewaczką ukraińskiego ansamblu Piśni i tańcu Ranok. W ziąmurocie otrzymała ona stypendium marszałka Piliańskiego województwa. A na początek piśnia u wykonania niblińskiego ranku. Ostawajcie z nami. Співав ранок збільська. Одною з учасниць того гурту є Естера Тіхонюк. В цьому році стала вона стипендіанткою маршалка піляського воєводства, який нагородив стипендіями талановиту молодь. Запрошуємо на зустріч з молодою співачкою Збільська. Ja się w liceum Tadeusza Kościuszki w Bielsku-Białostockim, teraz w klasie maturalnej. Raniesze ja uczyła w początkowej szkole numer 4, a jeszcze raniesze chodziła na zajęcia do sadoczka i od piątego roku ja śpiewałam w ranku na początku było to słoneczko w sadoczku, a w początkowej szkole ja podążyła śpiewanie. I do teraz ja śpiewam pod kierownictwem pani Elżbiety Tomczuk. Na początku my dita czy piosenki, po tym my zaczynali wczytywać trudniejszych piseń. My śpiewałem wesnianki, kolatki, to wiadomo jak i Estradowe, to nawet w Piatnicu, jak była na próbie, to wczyli się nowych piseń na konkurs, który budę w Trawni i śpiewają weselni i trzczni a i kupalski pisnik, z którymi występujemy na Kupału w Dubiczach Cerkiewnych w lipni. Czemu ty zaczęłaś śpiewać w ranku? Czy to by ktoś namówił, czy sama ty zaczęłaś? Wyszło wypadkowo. Znaczy, ja w czyty się ukraińsko w sadoczku i zajęta mnie podobały się i zapytali moi mamy czy ja będę chodzić do ukraińskiej klasy ja od razu chodziła bo wiadomo jak małe dzieciakko to nie znaje czy choczy czy nie choczy ale jak była w początkowej szkole to ja już że ja chcę po prostu śpiewać i wystupały i menice podobały się. Już żebahato rok śpiewasz, to pewno i bahato bułowy występów my występowali w koszalinie, w Warszawie, był Czeremcha, czaremha, cerkiewne, czy za kordon wyjeżdżali, czy wse taki była ostatnio pandemia i nie zdawało się nam wyjeżdżać. My przez pandemię wtreatylię bardzo, bo kolis rano nawet wyjeżdżał do Belgii, chyba też do Francji. A po tym, że nie było jak i też berę uczyć w konkursach, często, w jaki masz taki może z spohady z tych występów z konkursów. Ja pamiętam już, że żyła w jednym budynku z panią Elią i ja była na dzieciackim majdanczyku i pani Eliczka przyszła i skazała, "Dawajcie, dziewczęta, wy zaśpiewajecie w konkursie i Ми зайняли перше місце, і це було таке цікаве, тому що я була в першій класі, і я була ще дитя, який не розумів, а що ходить. Co a to mi podoba je z śpiewania mnie podoba się to że ja mogę rozwijać się i kultywować kulturę która już tak zanika ja nie chcę też wyjeżdżyć jakby z pilasza, ponieważ to ja jakby tut narodziłaś i po prostu chcę dalej tu żyć i śpiewać w ranku bo tak jak i rodzina mnie to podoba się że ludzie trzymają się swego i, i nawet żeby utrzymać te kontakty z kontakty z moimi z szkoły początkowej. Zwitki je twoje baćki i czy jakoś ty masz kontakt z tej kulturą sela. Moja mama jest z Wilska Podlaskiego, mój tata jest z Kojów, to jest Przyhojnowsi. Czy ty tu jęmowę czujesz, znajesz, tak jak na seli goworić się? Ja rozumiem, ale Ciężko czasem chowaryty, ponieważ wsi krągam chowarć polską językową, mało je na chod chowaryty ukraińską językową. Czym takiego ciężkiego jest w repetycjach, czy w ogóle w śpiewaniu w ansambli? Ja przywykła do tego. Dla mnie to że przyjemność. To nie jest ciężko, ale na pewno trzeba przyświęcić swój czas. Trzeba chodzić na repetycje, ćwiczyć w domu i wyjeżdżać na konkursy. Ja tak, że czasami nie chcę a co było postawić się w domu, na przykład coś, obejrzeć w telewizji, albo posiedzieć na telefonie. Czasem, ale to czasem. Ale to jeszcze trzeba, bo nie można cały czas leżać i niczego nie robić. Dopiero stypendium marszałka. I jak to stało się? Co wyszło z inicjatywy pani Elżbiety i mojej wychowatelki? One zaproponowały, żeby skłaść dokumenty na stypendium. Ja myślałam, że ja nie dostanę tego, ja nie wierzę w siebie. Ale moja wczytelka wskazała, że warto i że może ja powierzę w siebie. Co trzeba było przygotować, żeby starać się o taką stypendium? Było potrzeba dyplomy od początku mojego śpiewania. I jak wygląda to z tą stypendium? Na czym to polega? Co miesiąc ja otrzymuję 250 złotych. Ja może już na śpiewanie u jakiegoś wczytela na klasy tabory i śpiewu. Co myślisz masz robić w tym tego roku? Czy masz jakieś plany? Ja думаю śpiewać w ranku dalej i chcę pójść na repetycję śpiewania u kogoś w Białostockia albo dalej. Ty teraz jak raz w maturalnej klasie, a co potem myślisz? Czy jakaś muzyczna szkoła? Czy masz jakieś plany? coś innego ja chcę zostać w w szkole podstawowej ja dzieci bo ja mam z dziećmi na co dzień kontakt ponieważ ja wedu w harcerstwie a zispiwą, pivam co planujesz no bo wse taki skończycia szkoła średnia może wyjedziesz i co z rankom ja idę do Białostoku ja będę tam studiować i kiedy ja będę mogła То буду приїжджати до більску на репетицію і буду далі їздити на концерти зранку. Говорила Естера Тіхонюк з Більська. Ось і все в нашій програмі. Поки попрощаємось, хочу ще запросити на літературну зустріч, яка відбудеться саме у цей четвер, 7 березня, в центрі православної культури в Білостоці. Візьмуть участь лауреати перших і других місць Піляського літературного конкурсу Пішемо по-своєму початок о вісімнадцятій. А в суботу й неділю в козликах над нарвою відбудуться меандри, майстер-класи чоловічого співу. Powieda ich etnomuzykolog i muzykant Juri Pastuszenko. U tym samym czasie, top 9 i 10 berezna, w Galerii lędzińskich u przejdą majster klasy ukraińskich piseń z Stekiano Jusopilkoju. Na ciomu nasza programa zawersuje się. Ukraińskie słowo jest realizowane dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Rzeczpospolitej Polskiej w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia. Ja już dziękuję za spilno prowadzony czas. Przeszczęjemy się pisne ją u wykonania okna, Elzy. Ostawajcie no na usze dobre. stay Вали ви передачу українською мовою українське слово.